Witajcie dzisiaj o zmianach w taryfach prądu w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim i o tym, czy taryfa G dwanaście jeszcze się opłaca. Jedziemy. Zapraszam do subskrybowania, do lajków, do komentarzy. Zaczynamy najpierw od zmian, które dotykają nas niezależnie od taryf, niezależnie od operatora. Przede wszystkim opłata O Z E spada do zera złotych zamiast tych sześciu tysięcznych złotego za kilowatogodzinę. Opłata mocowa wzrasta mniej więcej o dziesięć groszy, to też zależy od tego, jakie macie przyłącze, ile macie zużycia, ale wybrałem taki jeden ze scenariuszy, po prostu duże zużycie i trójfazowe przyłącze. Opłata przejściowa pozostaje na tym samym poziomie. Poza tym wzrastają wszystkie pozostałe stawki i wzrasta też V A T z pięciu procent do dwudziestu trzech procent, czyli wzrost o osiemnaście punktów procentowych. Co do kolejnego tematu, to tak zwana cena gwarantowana. To jest gwarancja ceny za energię i za dystrybucję na tym samym poziomie co w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Przy czym mamy trzy przypadki. Dla większości będzie to pierwszy, czyli dwa tysiące kilowatogodzin. Nic nie trzeba zrobić, operator sam to odliczy. Dla gospodarstw domowych, gdzie są osoby niepełnosprawne, dwa tysiące sześćset kilowatogodzin, no i dla du- dużych rodzin trzy tysiące kilowatogodzin. W praktyce przyjąłem, że to się przekłada na opust w wysokości dziewięćset trzydzieści, tysiąc dwieście dziesięć lub tysiąc czterysta złotych, w zależności od tego, który przypadek ma zastosowanie, do rachunku liczonego według nowych stawek. Kolejna rzecz, która składa się na zmiany, to tak zwana cena maksymalna. Jest to ustalenie, że dla gospodarstw domowych maksymalną cenę za prąd, czyli za ten najbardziej znaczący do tej pory składnik naszej ceny, ustalono na sześćdziesiąt dziewięć przecinek trzy grosza za kilowatogodzinę. Pewnie nie jeden z Was widział nowe cenniki. Te cenniki u operatorów są znacznie wyższe, prawdopodobnie właśnie po to, żeby uzyskać rekompensaty, czyli na przykład w cenniku jest cena prądu ponad złotówkę, my mimo wszystko zapłacimy te sześćdziesiąt dziewięć przecinek trzy grosza za kilowatogodzinę, jeżeli chodzi o sam składnik energii elektrycznej. Kolejna sprawa, która składa się na zmiany, to tak zwany dodatek elektryczny. Zakładam, że wielu oglądających ma ogrzewanie elektryczne, ma też panele. Niestety dla nas ten dodatek nie przysługuje. Przysługuje dla tych, którzy ogrzewają dom jakimś kotłem elektrycznym, ale nie używają fotowoltaiki. No i to jest tysiąc złotych, jeżeli roczne zużycie jest poniżej pięciu megawattogodzin i tysiąc pięćset przy zużyciu powyżej. Zakładam, że dla większości byłby ten drugi przypadek, przy czym no właśnie jeżeli mamy fotowoltaikę, to nie zobaczymy tych pieniędzy. Kolejna sprawa to rabat, który przysługuje dla tych, którzy obniżą zużycie o dziesięć procent w okresie liczonym od października, czyli już w przeszłość, od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jeżeli w tym okresie nasze zużycie będzie co najmniej o dziesięć procent niższe niż w analogicznym okresie roku dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego pierwszego, to będziemy uprawnieni do otrzymania rabatu w wysokości dziesięć procent kosztów zużycia prądu za ten okres. Przekłada się to w rzeczywistości na jakieś trzynaście do trzynastu i pół procent opustu, co jest całkiem ciekawą kwotą, także warto się nad tym zastanowić, warto spróbować. W dużej mierze zależy to oczywiście od warunków pogodowych dla tych, którzy ogrzewają domy za pomocą źródła elektrycznego i rabat zostanie udzielony w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. I teraz troszkę o szczegółach zmian wysokości rachunków, no i o tym, czy to G dwanaście nadal się nam opłaca i w jaki sposób. Przyjrzyjmy się teraz, jak w szczegółach wyglądają te wzrosty cen. Zacznijmy od kilowatogodziny w szczycie, podwyżka sześćdziesiąt siedem do dziewięćdziesięciu procent. I jak widzimy tutaj stare ceny na zielono, na niebiesko ceny, które obowiązują w tej taryfie gwarantowanej, czyli do dwóch tysięcy kilowatogodzin, ewentualnie jeżeli ktoś ma uprawnienie do wyższej, to do trzech tysięcy kilowatogodzin. I to jest cena w tej taryfie z ograniczeniem maksymalnej ceny prądu. Jak widać tutaj to odpowiedni wzrost dziewięćdziesiąt, siedemdziesiąt, sześćdziesiąt siedem procent w zależności od taryfy. Najwięcej wzrasta tutaj G jedenaście. Popatrzmy teraz na taryfy poza, na strefę poza szczytem. Tutaj mamy podwyżkę dziewięćdziesiąt do stu pięćdziesięciu procent. Trochę role się odwracają, dlatego że tutaj dużo bardziej wzrasta, jak widzimy, ta trzecia cena, czyli w taryfie z ograniczeniem maksymalnej ceny prądu. No i to wzrasta o dziewięćdziesiąt procent dla G jedenaście, czyli tak samo oczywiście jak, ponieważ to jest jedna strefa, więc nie ma różnicy. Natomiast poza godzinami szczytu w drugiej strefie wzrost jest sto pięćdziesiąt dla G dwanaście i sto czterdzieści procent dla G dwanaście W. Jakie to ma znaczenie? To możemy zobaczyć na tym wykresie, gdzie porównuję cenę jednej kilowatogodziny w taryfie dwustrefowej do taryfy G jedenaście.
Do tej pory to było tak, że w G dwanaście mieliśmy czterdzieści trzy procent taniej w strefie drugiej, a w strefie pierwszej szczytowej było czternaście procent drożej. No i odpowiednio w G dwanaście W około dwadzieścia procent drożej w szczycie, no i czterdzieści procent poza szczytem. Tutaj jest praktycznie taka sama proporcja, czyli w tej taryfie gwarantowanej do dwóch tysięcy kilowatogodzin, ale tu mamy dużą zmianę właśnie w tej taryfie poza, po przekroczeniu dwóch tysięcy kilowatogodzin mamy dużo mniejszą zmienność, czyli z jednej strony można dużo mniej stracić, tak, gdybyśmy jednak nie mieli takiego profilu, który preferuje zużycie prądu w drugiej strefie, no ale jeżeli mamy taki profil, no i prawdopodobnie wszyscy, którzy mają te taryfy dwustrefowe, mają taki profil, to tutaj dużo mniej mogą ugrać. To jest około dwadzieścia pięć procent, gdzie wcześniej było to czterdzieści procent, a w G dwanaście nawet czterdzieści, około czterdzieści trzy procent. Tu jest właśnie ta dosyć duża zmiana. Popatrzmy jeszcze na opłaty stałe. Tutaj widać również dysproporcje niestety, czyli w tej taryfie gwarantowanej mamy trzydzieści cztery złote w taryfach dwustrefowych i po przekroczeniu dwóch tysięcy kilowatogodzin to do, dochodzi do czterdziestu dwóch złotych. Jak widać, ta dysproporcja jest też tutaj znaczna, bo wzrost dla taryfy G jedenaście jest trzydzieści osiem procent, a dla taryf dwustrefowych czterdzieści cztery procent. Z takich informacji istotnych jeszcze w wyliczeniach przyjąłem abonament czy opłaty stałe w wysokości trzystu pięćdziesięciu pięciu złotych rocznie. To jest połowa według taryfy gwarantowanej, czyli sześć miesięcy i sześć miesięcy według taryfy po przekroczeniu limitu i czterysta pięćdziesiąt sześć złotych dla taryf dwustrefowych, takie same założenia, sześć miesięcy według w taryfie gwarantowanej i sześć miesięcy po przekroczeniu tych limitów dwóch tysięcy kilowatogodzin. Co do uwzględnienia w wyliczeniach, żeby nie zakopać się w tych wszystkich zmiennych, przyjąłem, używając modelu, który stworzyłem, że Taryfa gwarantowana daje nam dziewięćset trzydzieści złotych niższy rachunek niż gdyby w porównaniu do tej taryfy trzeciej, tak, czyli tej taryfy po przekroczeniu limitu. I wszystko liczyłem już w nowych stawkach, tych maksymalnych, i po prostu odjąłem dziewięćset trzydzieści złotych, bo tyle mniej więcej różni się właśnie cena pomiędzy tymi dwoma taryfami. Gdybyśmy mieli dwa tysiące sześćset kilowatogodzin w taryfie gwarantowanej, to jest to kwota tysiąc dwieście dziesięć złotych, no i trzy tysiące kilowatogodzin daje nam tysiąc czterysta złotych niższy rachunek. W dodatku nie uwzględniałem w ogóle ten tysiąc złotych i tysiąc pięćset, dlatego że, tak jak mówiłem, to jest właściwie w sumie granta, tak? Osoby, które mają ogrzewanie elektryczne i mają panele, nie zobaczą tego dodatku. No i nie uwzględniałem również upustu. Uważam, że to jest możliwe do osiągnięcia i tak jak pewnie wielu z Was będę starał się to zrobić. Dałoby to około trzynaście i pół procent niższy rachunek i oczywiście zmieniłoby też ilość kilowatogodzin, którą zużywamy, także w sumie to może być dużo więcej, ponieważ no, musimy mieć zużycie mniejsze o dziesięć procent, załóżmy, że jesteśmy dokładnie w celu, no i do tego, od tego zużycia mniejszego o dziesięć procent dostajemy jeszcze te trzynaście i pół procent upustu. Z takich rzeczy, które tutaj chciałbym jeszcze omówić, to są właśnie wyliczenia przy użyciu modelu rachunku rocznego. Tak jak powiedziałem, nie uwzględniłem tego upustu rocznego i nie uwzględniłem dodatku. Uwzględniłem abonamenty i uwzględniłem też wpływ taryfy gwarantowanej. No i tak jak tutaj widać, przy ośmiokilowym zużyciu sześciokilowej fotowoltaice mamy przy profilu, gdzie ogrzewamy prądem i gdzie używamy, gdzie mamy panele fotowoltaiczne, mamy takie koszty dwa tysiące sześćset złotych dopłaty rocznie. No i gdybyśmy mieli e, taryfę G dwanaście W. Gdybyśmy mieli taryfę G dwanaście, wchodzi dziewięćdziesiąt dziewięć złotych więcej, a przy taryfie G jedenaście musielibyśmy jeszcze dopłacić trzysta czterdzieści osiem złotych. Tutaj przy wyliczeniu G jedenaście odliczyłem te sto złotych różnicy, które wynika z wysokości opłat stałych. I kolejne przypadki, czyli tutaj mamy dziesięć kilo zużycia, sześć kilo produkcji. Taki wynik, jeżeli chodzi o rachunek dla G dwanaście W i dla G dwanaście zostaje nam dwieście czterdzieści cztery złote więcej.
dwanaście kilo, sześć kilo, czyli deficyt sześć kilo. Taki rachunek, może trochę dłużej o tym, to jest akurat mój przypadek, czyli mam zużycie szesnaście kilo, produkuję sześć kilo, rachunek dwanaście tysięcy czterysta złotych w roku. Gdybym miał G dwanaście, zapłaciłbym około pięćset złotych więcej i jeszcze dodatkowo tysiąc trzysta złotych, gdybym miał G jedenaście. Czyli w sumie daje mi to jakieś tysiąc osiemset złotych niższy rachunek rocznie. Kolejne scenariusze, czyli dziesięć kilo zużycia, osiem kilo fotowoltaiki, dwanaście kilo, osiem kilo fotowoltaiki. Tak jak widać, przy, w każdym przypadku wychodzi ta różnica na korzyść G dwanaście W, przy czym no, naprawdę G dwanaście jest niewiele droższe w większości przypadków i myślę, wydaje, że jest do rozważenia w zależności od tego, jaki macie profil zużycia. Jeżeli zużywacie więcej w weekendy, no to na pewno warto się zastanowić nad G dwanaście W. Jeżeli te weekendy spędzacie na przykład poza domem albo właśnie pracujecie w weekendy, no to jak najbardziej warto rozważyć jednak G dwanaście. No myślę, że na tym można by było zakończyć ten profil. Tak, jeżeli nie mamy zużycia na ogrzewanie, to powoduje troszkę mniejszą opłacalność, dlatego że trochę mniejszą opłacalność taryf dwustrefowych, dlatego właśnie, że jak popatrzymy, nie mamy tego efektu, że w godzinach właśnie, to co przed chwilką mówiłem, w godzinach porannych mamy zwiększone zużycie i to powoduje, preferuje taryfy dwustrefowe bardziej niż w takim normalnym scenariuszu bez ogrzewania. Natomiast zwykle weekendy pozwalają na to, żeby podciągnąć to zużycie troszkę bardziej do drugiej strefy. No i podobnie optymalizacja przez nas. Jak widzieliśmy też tutaj na tym wykresie, dużo mniejsze ryzyko jest, że wchodząc w tą strefę droższą, nadpłacę jakieś duże pieniądze, ponieważ jak widać to jest naprawdę no trzy procent, pięć procent więcej niż w G jedenaście, więc naprawdę różnica jest w tym momencie kosmetyczna. Tutaj też to widać na tym wykresie, gdzie mamy Tak. O właśnie. Gdzie mamy stawki bardzo, bardzo zbliżone. Tutaj też wyłączę. Natomiast w szczycie bardzo zbliżone, a poza szczytem, jak widać, dużo można, wciąż dużo można zyskać na taryfach dwustrefowych. Stąd się bierze ta różnica. Natomiast to, co jest problematyczne, to jest ta opłata stała, czyli około dziesięć złotych różnicy. To jest coś, co trzeba pobić, zmieniając taryfę, żeby zacząć zyskiwać. Tak wyglądają wyliczenia. Tak, podsumowując, nadal jak widać te taryfy dwustrefowe są bardziej opłacalne, przy, szczególnie przy ogrzewaniu energią elektryczną i to nawet w tym przypadku, który ja użyłem, bo taki sam, sam jestem w tej, w tej grupie, czyli osób, które mają pompę ciepła, ale mają też grzejniki, czyli mamy małą możliwość przeniesienia ciężaru zużycia do innych stref. Po prostu musimy ogrzewać pomieszczenia właściwie na okrągło. Nie możemy zakumulować to w podłogówce, nie mamy jakiegoś dużego zasobnika wody, bufora. Natomiast osoby, które mają takie możliwości, tym bardziej te taryfy dwustrefowe będą im służyły. To, co można było zobaczyć, niestety wzrost kosztów w drugiej strefie po przekroczeniu tych dwóch tysięcy kilowatogodzin powoduje, że dużo mniej można zyskać. Wzrost o sto pięćdziesiąt procent jednak robi swoje i sto czterdzieści dla G dwanaście W, no ale nadal jest to stawka niższa niż w taryfie jednostrefowej, więc jest to co walczyć. Myślę, że ten rok to będzie ciężka praca, jeżeli chodzi o optymalizację zużycia, dobry rynek dla wszelkiego rodzaju dociepleń, termomodernizacji. To jest chyba jedyna możliwość. No i oczywiście, jeżeli umiesz liczyć, licz na siebie. Tak to było, tak jest i, i tak pewnie pozostanie. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, cześć.